O! Nie! Lighthouse. Po ostatnim razie mam lekkie P T S D. Chociaż może tym razem będzie po prostu ciut lepiej. Jesteśmy nie w takiej dużej dupie. Naprawdę mogłoby być źle. Idziemy od razu na lighthouse'y. Tam, gdzie iść powinniśmy od razu, praktycznie bez żadnego tutaj zastanowionka. Tak jak być powinno. Oczywiście przypomnę, że jeżeli odcinek wam się spodoba, to wiecie, co macie robić. Subskrypcje, dzwoneczki powiadomień i te wszystkie inne sprawy. Być może noc to jest way to go. Być może noc to jest way to go, szczerze. Mam nadzieję, że się uda, bo mam w ogóle klucz, który otwiera broadcasta. On wcześniej chodzi za dwieście koła, ale szczerze powiedziawszy, ja chcę robić misję. Więc może się akurat tutaj uda. To jest w ogóle emeczka, którą przyniósł mi ostatnio jeden z P M C-ków zabitych. Więc w sumie nic nie tracę. Mógłbym posprzedawać ją, ale, ale w sumie jest niegłupia. Całkiem jest ok zrobiona, recoil jest... Eh. Musimy teraz po prostu tylko się bardzo mocno skupić. Liczyć na to, że nie będzie takich jak i tych zasranych rogów. To jest, to jest rzecz, na którą, na której musimy się też bardzo mocno skupić. Eee, M osiem pięć sześć A jeden, więc niezła amunicja. Są lepsze, wiem, ale jest niezła. Ja nie mam armora. <laughs> Wziąłem sobie armora. O nie. O nie. Damn. O! Kto to strzela? To muszą być rogi, no.
I see a bandit. Where the fuck are you?
Uuu. Uuu. To był chyba scav, tak mi się wydaje. No wejście tam jest turbo nieproste. <laughs> dwadzieścia trzy minuty. Pół rajdu już tu latam. Jezus, jeszcze go nie trafiłem, to jest najgorsze. Nie. Aaaa! Ja pierdykam, milion lat tutaj podchodzenia jak debil. I to, co to było w ogóle? Kto to był? No, to były P M C-ki. O, Jesus. Aj. <clears throat> Dobra, może się uda, może coś tutaj ustrzelę. Bo ech. Oh, I'm here. Nie ma co kutabanić. Najwyżej się wywalę. Trudno. Niedobrze. Przeładujmy sobie to, bo to nie było fortunate. Nikt stamtąd nie wychodził? Lol. Serio? Słyszę tu chłopa. Jesus. Serio? Kabom.
O, <laughs> dzięki. <laughs> Za doktora to ja chętnie przyjmę. A, bo oni poszli robić misję, o nie! Ty no, a gdzie jest ten chłop, co ich pozabijał? Chwila, ej, ej, ej. No i co? No i co? No i co? Debil. To mi szybciutko daj. Co to było? Ty! Gdzie on był? O Boże, ale żem się przestraszył! Z czego on mnie zabił? Z beteków? No i co ja tu mogę zobaczyć, moi drodzy? Powiedzcie mi, ponieważ ja na przykład jak patrzę tak, jeszcze raz, jak patrzę tak, to gówno widzę. A wy? <laughs> Coś widzicie? Ja potrzebuję wejść dokładnie tam na dwójkę, tak szczerze. Dokładnie tam na dwójkę też. Między innymi oczywiście. Ja nie widzę, czy ktoś, ktoś tu siedzi, ktoś tu stoi. Ja mam pojęcia. Mam tylko nadzieję, że nie będzie tu żadnego rogue'a. To byłoby bardzo niewskazane. Gdzie są te dokumenty? E, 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 e. Halo. Nie, ale teraz zupełnie serio. Where dokumenty? Dawaj to. Okej.
I teraz, żeby nam się wszystkim dobrze żyło, muszę wyjść na dach tego budynku i zabić tam, co tam jest, całe to gówno, które tam właśnie się znajduje. <laughs> No, gdzie on jest? Czy ja mogę w ogóle tędy przejść? Mogę! Nie, nie mogę. Widzę cię. Dobra, tu jeszcze jest chłop. Ja muszę go szybko... Dobra. Odwaleni dwaj. Hmm. Dobra, no ryzyk fizyk trochę. Mm. Powolutku. Na pewno rogi są już w środku. Było to słychać. Dobra, trzeba tam wbiec na pełnej. Dobra. Mamy sobie to wejście.
Locals arrived.
Okej, locals arrived.
Contact.
Jest tam.
Oh, fuck. Teammates down. We got a bandit.
O ty. W lecie. Hm. <laughs> Patowa sytuacja.
O! Nie! Ale skurczybąk pieprzony! Widzieliście tego flika? Kurwa o sto osiemdziesiąt stopni w tył? Super. To jest kurwa to, no. Zajebiście. Czy ta gra w jakikolwiek sposób, jakikolwiek kurwa najmniejszy sposób może zacząć kurwa w końcu działać? Byłoby super. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie. Trzymajcie się, papa.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.